Oj, oceny, oceny. Jeden z moich ulubionych tematów. Żeby była jasność, jesteśmy w sferze dużych gdybań. Natomiast obecnie system edukacji uczy nas tego, że jest jedna poprawna odpowiedź na dane pytanie, a za nią dostaniemy nic innego jak soczystą, pachnącą, najwspanialszą, działającą jak narkotyk dla naszego mózgu aprobatę innych. Nie będzie zatem przesadą, jeśli powiem, że skoro każdy z nas do szkoły lub na studia uczęszczał, to taką potrzebę jedynej słusznej odpowiedzi niesie ze sobą w dorosłe życie. Podczas gdy tam niespodzianka, nie ma jedynej słusznej odpowiedzi. Nie ma odpowiedzi, która gwarantuje Ci 100%, a zatem szóstkę czy tam 5,5. Co jeszcze bardziej przerażające, decyzje w danym kontekście dla nas najlepsze często nie spotykają się z aprobatą innych, a wręcz przeciwnie, z próbą bojkotowania, ponieważ naruszamy pewien ustalony porządek. Wiecie, jakie było moje zdziwienie, kiedy mi, piątkowemu uczniowi, nie podsunął się pod stopy po ukończeniu szkoły biurowiec z wymarzoną pracą, tylko musiałem przez 7 lat błądzić i szukać, ponieważ nie było już podręcznika do opanowania? Ale żeby nie było, że wyłania się ze mnie wypluty przez bezlitosny system frustrat, w następnym materiale sprzedam Ci mój pomysł na to, jak oceny powinny wyglądać. Także zostań ze mną.